Nigdy nie przepadałem za transmisją bezprzewodową, dlatego w moim domu wszelki sprzęt elektroniczny wyposażony w złącze RJ45 podłączony jest do switcha stosownym przewodem. Jednak w przypadku urządzeń mobilnych nie ma drogi ucieczki przed bezprzewodowością. W obcowaniu z tym złem koniecznym pomagają co lepsze urządzenia dostępowe, do których w żadnym przypadku nie zaliczają się gratisy od dostawcy internetu. I tak, otrzymany w prezencie od UPC router firmy Netgear szybko zmieniłem na Asusa RT68U. Ten radził sobie zupełnie przyzwoicie w moim starym mieszkaniu, ale po przeprowadzce w nowe miejsce pojawiły się problemy z pokryciem 90 m2 powierzchni odpowiednio silnym sygnałem radiowym. Sytuacja była do przewidzenia, dlatego na etapie prac wykończeniowych do przedpokoju części nocnej położonych zostało naście metrów skrętki kategorii szóstej z myślą o sufitowym punkcie dostępowym. Od zawsze intrygowały mnie produkty firmy Ubiquiti, ale jak dotąd nie miałem pretekstu, który usprawiedliwiłby taki zakup. Aż do teraz. Po zapoznaniu się z ofertą firmy zdecydowałem się na uapac Lite, najmniejszy punkt dostępowy z serii UniFi. Urządzenie jest stosunkowo małe, liczy 16 cm średnicy i nieco ponad 3 cm wysokości. Zamontowane na suficie nie rzuca się w oczy, zwłaszcza jak wyłączymy diodę LED sygnalizującą stan urządzenia. Ta świeci się jednostajnym, niebieskim, stłumionym światłem i może być użyta do zidentyfikowania urządzenia w przypadku, gdy w kontrolerze zdefiniowanych jest takich kilka. Z tyłu urządzenia znajduje się złącze sieciowe i przycisk reset przywracający ustawienia fabryczne. uapac Lite, jak nazwa może wskazywać, wykazuje zgodność ze standardem transmisji bezprzewodowej opisanej specyfikacją 802.11ac i obiecuje 867 megabitów na sekundę transmisji w paśmie 5 GHz i 300 megabitów w paśmie 2,4 GHz. Zasilanie dostarczane jest skrętką z użyciem stosownego urządzenia sieciowego lub dołączonego zasilacza. Instalacja nie stanowi wyzwania, ale warto zajrzeć do instrukcji, co by wiedzieć, gdzie przyłożyć wiertło. Do montażu na suficie kasetowym należy skorzystać z dołączonego stelaża. Jako że nie mieszkam w biurze, u mnie występuje klasyczna konstrukcja z karton gipsu, więc do zamocowania płytki montażowej posłużyłem się wkrętami typu MOLLE. Po przytwierdzeniu płytki montażowej należy przeciągnąć przez wcześniej wykonany otwór kabel sieciowy i zarobić końcówkę. Podłącz przewód i przymocuj urządzenie do płytki montażowej. Podłącz iniektor PoE do gniazda prądowego i wetknij końcówki okablowania strukturalnego w odpowiednie złącza zasilacza.
Do zarządzania punktami dostępowymi Ubiquiti służy aplikacja UniFi Controller. Tę można zainstalować na komputerze, co mi osobiście przysporzyło sporo problemów. Sam proces instalacji przebiegł bezproblemowo, ale program za nic nie chciał się uruchomić. Po przejrzeniu logów systemowych i skonsultowaniu ich treści z internetem, okazało się, że instancja bazy danych wymaga ponad 3 GB wolnej przestrzeni dyskowej na partycji systemowej. Czy naprawdę nie dało się tego wyłożyć w prostych słowach już na etapie instalacji oprogramowania? Ostatecznie UniFi Controller trafił na dedykowaną malinkę, która spędza całe dnie w towarzystwie dwóch serwerów Synology w mojej improwizowanej szafce IT. Mając zainstalowane oprogramowanie kontrolera, można przystąpić do konfiguracji punktu dostępowego. Inicjacja urządzenia sprowadza się do skonfigurowania komunikacji radiowej w paśmie 2,4 i 5 GHz. Chcąc w miarę transparentnie przełączać się pomiędzy sygnałem radiowym pochodzącym z dwóch różnych urządzeń, na obu ustawiłem identyczne identyfikatory sieci oraz dane uwierzytelniające. Jak w praktyce sprawdza się roaming pomiędzy takimi sieciami? Mój Huawei P8 potrafi przełączyć się całkiem sprawnie, bez utraty ani jednego pakietu ICMP. Osobiście nie korzystam z usług VoIP, ale sprawdziłem, jak telefon radzi sobie ze zmianą sieci podczas aktywnego połączenia głosowego. Z tym bywało różnie. Czasami połączenie było kontynuowane bez większych zakłóceń, innym razem zostało zerwane i ponownie zainicjowane. Jeśli chodzi o wydajność wyrażoną w megabitach na sekundę, w paśmie 2,4 GHz MacBook Pro z połowy 2012 roku był w stanie osiągnąć prędkość przesyłu danych rzędu 150-160 megabitów na sekundę w każdej sypialni przy zamkniętych drzwiach. Sieć 5 GHz przetestowana na MacBooku Air z połowy 2013 roku wykazała prędkość transmisji pomiędzy 150 a 190 megabitami na sekundę. Mój Huawei P8 potrafił przesyłać dane z prędkością 40-45 megabitów na sekundę, podczas gdy iPhone 6s mojej żony potrafił wycisnąć z punktu dostępowego nawet 426 megabitów na sekundę. Zupełnie przyzwoicie. Wracając do kontrolera UniFi, muszę przyznać, że podoba mi się interfejs administracyjny. Jest poukładany i schludny, czego nie można powiedzieć o większości urządzeń konsumenckich. Znaczna liczba funkcji sugeruje, że mamy do czynienia z urządzeniem klasy biznesowej. Po lewej stronie znajduje się zestaw opcji menu. Dashboard dostarcza informacji ogólnych na temat stanu infrastruktury zarządzanej przez kontroler UniFi. Statystyka pozwala zapoznać się z charakterystyką ruchu sieciowego. Mapa pozwala na wgranie własnego rzutu sytuacyjnego i rozmieszczenie urządzeń dostępowych z projekcją teoretycznego zasięgu poszczególnych modułów radiowych. Pozycja Devices zawiera listę wszelkich urządzeń kompatybilnych z technologią UniFi. Klikając wybrane urządzenie, uzyskuje się dostęp do panelu zarządzania jego konfiguracją. Sekcja Clients listuje wszystkich podłączonych klientów i umożliwia ich zablokowanie.
Insights oferuje informacje dodatkowe, takie jak sąsiadujące sieci bezprzewodowe lub historia dostępu sieci dla gości. W dolnej części menu znajduje się ikona powiadomień, której kliknięcie skutkuje wyświetleniem okna dialogowego ze zdarzeniami systemowymi. Bezpośrednio pod nią umiejscowiona jest ikona ostrzeżeń, która otwiera podobne okno z listą niepokojących zdarzeń, na które administrator winien zwrócić szczególną uwagę. Kolejna pozycja to konfiguracja kontrolera UniFi. Liczne opcje pozwalają zarządzać lokacją, siecią LAN czy sieciami bezprzewodowymi. Osobiście jestem zadowolony ze współżycia z AC Lite'em, do tego stopnia, że rozważam zakup drugiej sztuki oraz routera serii Edge. A czy to jest produkt dla Ciebie? Jeśli jesteś biegłym gadżeciarzem, możesz dać szansę produktom Ubiquiti. Mi przyszło się mierzyć z kilkoma frustrującymi problemami podczas instalowania kontrolera UniFi czy przy okazji adaptacji urządzenia po aktualizacji oprogramowania. Jeśli nie masz cierpliwości do trudnych przypadków, sugeruję zainteresowanie się ofertą firmy Asus lub Netgear. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.